Dzisiejsza Ewangelia to powrót do wieczernika. Dzięki świętemu Janowi Apostołowi znowu w piątą niedzielę wielkanocną znajdujemy, znajdujemy się w wieczerniku i słuchamy tego, co Chrystus mówi do swoich apostołów. A mówi im z całą mocą o e, e, przykazaniu miłości. Mówi, żeby się wzajemnie miłowali, tak jak On ich umiłował. I w ten sposób Chrystus z przykazania miłości robi fundament rodzącego się chrześcijaństwa. Robi fundament tego wszystkiego, co za chwilę będzie się działo. Fundament Kościoła. Byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. To jakby konstytutywne zdanie, które tak mocno zapadnie potem w ich myśli, serce, że to będzie dla nich absolutnie najważniejsze. Będą próbowali wchodzić w starożytny świat jako ci, którzy się wzajemnie miłują. I to będzie niezwykłe dla starożytnego świata. Autor listu do Rzymian pozostawia nam niesamowity tekst. <laughs> To znaczy nagle czytamy, że o chrześcijanach mówią: zobaczcie, jak oni się miłują. A to znaczy, że to, co apostołowie usłyszeli w wieczerniku, to było dla nich tak ważne, tak niezmiernie potrzebne. Uczynili z tego faktyczny fundament swojego życia. I wtedy, kiedy poszli głosić Chrystusa, wtedy, kiedy ruszyli w cały starożytny świat, to wyznacznikiem ich była właśnie miłość. Niesamowite, że kiedy autor listu do Rzymian um, cytuje innych pogan, którzy mówią o chrześcijanach, to właśnie mówi tyle. Zobaczcie, jak oni się miłują. To niezwykłe było, to coś niezwykłego, co starożytny świat dostrzegł w chrześcijanach. Chrześcijanie, my to byliśmy ci, którzy zachwycili starożytność właśnie tym, że potrafią się miłować. A jak jest w nowożytnym świecie? Jak jest dzisiaj? Czy rzeczywiście chrześcijanie to ci, którzy miłują się tak, jak Bóg ich umiłował? Czy rzeczywiście dzisiaj jest tak, że takim wyznacznikiem chrześcijan współczesnych jest miłość? Czy dzisiaj, gdyby chcieć zrozumieć współczesne chrześcijaństwo, to znaleźlibyśmy jako pierwsze przykazanie, przykazanie miłości? To pytanie, które jest niezmiernie ważne we współczesnym świecie i obawiam się, że chyba e, musimy mocno wracać do tej Ewangelii e, zapisanej przez świętego Jana, do tego, co Chrystus mówi w wieczerniku, po to, by właśnie z przykazania miłości w świecie, który Co prawda krzyczy o miłości, ale chyba nie o tej, byście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. My mamy być tymi, którzy przywrócą miłości znowu jej sens. Mamy być solą ziemi, mamy być tymi, którzy e, będą inaczej żyli niż wszyscy dookoła. Mamy pokazać współczesnemu światu, co znaczy być tymi, którzy miłują się wzajemnie. Właśnie dzisiaj. E, potrzeba tego, byśmy e, budowali coś nowego na miłości, na miłości wzajemnej. Na tym, że chrześcijanie to ci ludzie, którym można ufać, którym można wierzyć, to ci, którzy życzą sobie dobrze, to ci, którzy budują świat nie w oparciu o to, by wykorzystać drugiego człowieka, ale budują świat w oparciu o to, by tego drugiego człowieka jak najbardziej docenić, jak najbardziej go afirmować. To zadanie, które stawia dzisiaj mocno przed nami Chrystus. Jeśli mamy coś ciekawego dla tego świata zrobić, to właśnie wtedy, kiedy damy mu e, tę niezwykłą miłość, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem.